Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym materiale poświęconym niesamowitemu uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy. Dzisiaj poruszymy bardzo ważny wątek, czyli od czego zacząć w ogóle swoją przygodę, co zacząć czytać, od której książki, od czego tak naprawdę zrobić sobie punkt wyjściowy. Wiele takich pytań pojawia się na różnych forach, wiele pytań pojawia się na grupach poświęconych Warhammerowi. No i dzisiaj e, spróbuję wam przybliżyć parę opcji, które możecie, po które możecie po prostu sięgnąć, tak? Więc zaczynajmy. Pierwszym takim punktem wyjściowym, przynajmniej dla mnie, e, które nasuwa się od razu na sam początek, jest seria Herezja Horusa. Wiem, to nie jest wejście do czterdziestki, wręcz przeciwnie, to jest cofnięcie się o dziesięć tysięcy lat e, do tyłu, do właśnie tytułowej Herezji Horusa, ale dlaczego warto od tego zacząć swoją przygodę z czterdziestką? Przecież to jest zupełnie inna epoka. Ogólnie książki są tak skonstruowane, że wprowadzają nas powoli właśnie w ten świat. Poznajemy różnych primarchów, poznajemy wydarzenia, Space Marinów, jakby kluczowe jakieś mniejsze bądź większe postacie, które później w tym uniwersum będą się jakoś przewijać, tak? Mamy pierwsze takie zderzenie. Jest ono dosyć ciekawe, jest rozbudowane. Seria ma już multum książek, jest świetną, moim zdaniem, bazą wyjściową. Jest też napisana na dość dobrym poziomie. Wiadomo, zdarzają się gorsze lub mniej trzymające poziom tytuły, jednak naprawdę uważam, że warto. Poruszają też wiele rozbudowanych wątków. Mamy perspektywę Space Marinesów, mamy e, różnych Primarchów, e, wydarzenia, jak wyglądały z ich strony. Mamy sporo postaci, które opowiadają swoje, swoje, swoją perspektywę, tak? Kolejna opcja to podseria Herezji, czyli seria o Primarchach. Poznajemy mniej więcej postać po postaci z tych wielkich synów Imperatora, tak? Poznajemy ich legion, trochę zasady. Mamy wgląd na to, co ich ukształtowało, co doprowadziło do niektórych wydarzeń. Myślę, że to też jest fajna opcja. Kolejny pomysł, od czego możecie zacząć, to są poszczególne frakcje, tak? Jak zaczynacie swoją przygodę, to zwykle jest tak, że zaciekawiła was jakaś frakcja. Więc wybieramy sobie książkę mniej więcej właśnie o tej frakcji. Jest masa omnibusów, która ma w sobie historię danych legionów, Astartes. Mamy całą serię o Astra Militarum, mamy naprawdę wiele fajnych opcji, choć one są lekko ograniczone przez to, że nie wszystkie wyszły po polsku, ale dla większości w dzisiejszych czasach obstawiam, że to nie jest duży problem. Dlatego też to jest taka fajna opcja, że od razu będziecie poznawać frakcję, która przypadła wam najbardziej do gustu, którą chcecie może w przyszłości tworzyć, tak, budować swoją armię do niej. Myślę, że to jest idealna opcja dla każdego. Ja na przykład zacząłem swoją przygodę od Blood Angelów, tak, od Sanguiniusa, Dantego. Przeczytałem sobie książkę o Mefistosie, a później przeskoczyłem dopiero na wspomnianą przedtem Herezję Horusa. Jestem w trakcie czytania, ale w międzyczasie też czytam opowieści o Dark Angelach, czyli o Pierwszym Legionie i o Lionelu Johnsonie, ich prymarsze. Dlatego to jest kolejna opcja. Kolejną, dość tylko tym razem drogą opcją jest czytanie podręczników do R P G-ów. Wiele frakcji ma swoje dodatki, wiele e, fajnych rzeczy możemy z nich wynieść. Niestety one są zaśmiecone dla osoby, która chce chłonąć stricte lore mechanikami rozgrywki, tak? Na pewno będzie dużo mniej lore niż samych mechanik i tego, jak grać, przykładów, ale jest to zawsze jakaś opcja, która może przyciągnąć, zwłaszcza jak będzie to podręcznik poświęcony określonej frakcji albo określonym miejscom, które was interesuje, jakby określonemu terenowi. Na przykład w Wrath and Glory opowiada o systemie Gilead, który jest dość mocno odcięty od całego imperium i jednak możemy zaobserwować bardzo porządne schematy, jak wygląda właśnie funkcjonowanie, życie w imperium z perspektywy różnych frakcji, z perspektywy różnych wydarzeń, więc wydaje mi się, że to jest zawsze jakaś opcja, tylko nie wiem, czy jest na tyle warta, żeby od niej zaczynać. Może to już bardziej w przyszłości lub jeśli będziecie się interesować właśnie R P G-ami. No dość dobrą opcją jest też czytanie podręczników do poszczególnych frakcji. Mamy podręczniki poświęcone zwykle każdej frakcji czterdziestki, tak? Wychodzą armie, oczywiście to jest pod grę bitewną głównie, ale tam macie masę opisów frakcji, jednostek, wydarzeń, tego wszystkiego, co jest wam potrzebne, żeby móc zapoznać się z jej mechanikami, strukturami, z wydarzeniami, jakie wpłynęły na jej rozwój. Myślę, że to też jest spoko opcja. Choć nie polecam, jeśli nie chcecie grać w bitewniaka, bo to jest dosyć kosztowne. Za cenę jednego podręcznika do bitewniaka macie tak naprawdę cztery książki, z których możecie dużo więcej informacji wycisnąć. Innym dość ciekawym wątkiem są serie mniejsze, typu Bitwy Kosmicznych Marines, e, Imperium, to było chyba Boska Śnieć czy coś takiego, która opowiada dość krótkie historie, zwykle one są w czterech, pięciu tomach, gdzie macie całą sprężoną historię danych wydarzeń. To jest też fajny wątek, jeśli chcecie zacząć, nie chcecie wskakiwać na głęboko wodę. Myślę, że to jest opcja dla osób, którym ciężko właśnie by było przysiąść do Horusa, tak? Bo Horus jest ciężki, długi, wlecze się czasami niemiłosiernie, a tutaj mamy jakby urywek, skrawek jakiejś dużej historii, po prostu skolidowany w paru książkach. Oczywiście fajną opcją też są właśnie materiały lorowe do posłuchania w postaci audiobooków, tak jak my sobie zaczęliśmy robić. Jest wiele kanałów zagranicznych, polskich, które to robią bardzo fajnie i to jest taka darmowa opcja tak naprawdę, która was nic nie kosztuje, a możecie sobie sprawdzić w ogóle, czy wam się podoba te uniwersum, zanim zaczniecie jakoś inwestować mocno w nie swoje pieniądze, tak? Inna opcja zakłada jeszcze właśnie czytanie takich rzeczy jak forum, wiki, choć to bywa czasem męczące, nie każde informacje są uaktualnione, nie każda postać, powiedzmy, jest opisana tak, jak być powinna, zawierają sporo luk, ponieważ są uzupełniane przez zwykłych ludzi, no i e, to jest główny problem tego. No i taką dość mocno popularną opcją stało się oczywiście zaczynanie swojej przygody od gier. To nie jest złe, szczerze mówiąc, to nie jest zła opcja, tylko jest dosyć wycięta. Dostajecie taki fragment, który jest bardziej skierowany do osób, które znają już te uniwersa, mogą coś z tego wyciągnąć. Jest wiele właśnie takich mrugnięć okiem, na przykład w Space Marine dwójce, Jest sporo ważnych takich mrugnięć do osób, które już znają trochę lore, bo widzicie, nie wiem, demona Tzeentcha, e, który stoi, tak z nim walczycie, ale tak naprawdę nie wiecie, kto to jest, więc tu może być lekki problem, ale jeśli jesteście fanami gier, lubicie sobie przy nich spędzić miło czas, odpocząć, to jest to zawsze jakaś opcja, no przynajmniej moim zdaniem, tak? Natomiast co negatywnego musimy sobie powiedzieć o książkach z Warhammera? Pierwsza sprawa, książek jest dosyć mało tłumaczonych na polski, zwłaszcza z czterdziestki. Jakby głównymi seriami właśnie jest Horus, Duchy Guntem. Pojawiają się też pojedyncze, na pewno zajmuje to dużo więcej czasu niż się pojawią po polsku niż po angielsku, tak? Drugi powód, który może was odstraszyć, to to jeśli sięgniecie po niewłaściwą książkę. Wielu autorów ma swoje poszczególne style pisania. Jakby zacznijmy od tego, że Warhammer ma swoje specjalne skrzydło, które się nazywa Black Library. Dlaczego to jest aż takie ważne? Dlatego, że tam są zrzeszeni ich pisarze, którzy głównie piszą historię w uniwersum Warhammera. I to nie są do końca równe historie, tak? Możecie natrafić na książkę, która będzie wlokła wam się jak flaki z olejem, albo będzie wam się czytało jak jakąś tragedia. Z drugiej strony trafiacie na niesamowitą opowieść, którą pochłaniacie w dwa trzy dni. Ewentualnie niektóre są po prostu nijakie. Zdarza się i tak. Niestety to jest minus książek z Warhammera. Kolejny problem to jest to, że po prostu najzwyczajniej w świecie są drogie. Zwłaszcza właśnie starsze tytuły, które były wydane po polsku, tak, bo są już niedostępne, ale też książki nowe, zwłaszcza w jakichś empikach, strikach, mają ceny wywindowane w kosmos. Najlepiej tak naprawdę kupować je na stronach producentów, wydawców, e, którzy mają do tego wykupione prawa, żeby je tłumaczyć, bo tam zawsze będzie taniej. E, ważną rzeczą jest też to, że jeśli możecie czytać po angielsku, czytajcie po angielsku, bo niektóre tłumaczenia zakrawają o pomstę do świętego imperatora, tak?
Ich tłumaczenia bywają czasami dziwne i niezrozumiałe. Na szczęście coraz bardziej się od tego odchodzi i zostaje się przy angielskich nazwach własnych, co jest bardzo ważne w tym przypadku, wierzcie mi. A więc przechodząc do podsumowania, od czego zacząć przez swoją przygodę z Warhammerem? No widzicie sami, to zależy, niestety nie da się tego jednoznacznie określić. Możecie zacząć od herezji, co jest najbardziej wskazane przynajmniej przeze mnie. Możecie zacząć zupełnie od czegoś innego, sięgnąć po książki o frakcji, która was zainteresowała, o danej postaci, to jest też świetna opcja. Możecie czerpać swoją wiedzę z gier komputerowych, co będzie okrojone niczym wiedza na forach i wikipediach polskich. Pamiętajcie o jednym, zawsze sięgajcie po to, na co macie ochotę. Jeśli będziecie się zmuszać do przeczytania jakiegoś tomu, książki czy innego tytułu, nic z tego nie wyjdzie, a wręcz przeciwnie, zniechęcicie się do tego i to bardzo. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że był dla was pomocny. Jeśli tak, zostawcie coś po sobie w postaci komentarza, łapki w górę bądź subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Ode mnie to na tyle. Trzymajcie się. Cześć!